Zawsze miałem więcej niż potrzebowałem. Zawsze miałem pieniądze, zawsze miałem gdzie mieszkać, zawsze miałem co jeść, miałem ludzi wokół siebie, miałem i mam za-, nadal wspaniałą żonę wokół siebie, a mimo to nie czułem się dobrze. O co chodzi? Myślałem. No dobra, to jeszcze jak osiągnę może ten sukces, jak jeszcze może zarobię więcej pieniędzy, jak jeszcze może kupię lepszy samochód, to może wtedy, co? No nie. Moi drodzy, wiecie kiedy poczułem się dobrze? Kiedy naprawdę poczułem spokój w ciele, kiedy sobie się wysypiam, kiedy wszystko jest tak naprawdę super? Dopiero wtedy, kiedy się zaakceptowałem takim, jakim jestem i powiedziałem sobie, jesteś okej. W tym punkcie, w którym jesteś, taki, jaki jesteś. I okazało się, że mimo sukcesów, mimo pieniędzy, mimo wszystkiego dookoła, co miałem, zaburzona była moja wartość. W mojej głowie, tak naprawdę w podświadomości, miałem wgrany program, że coś jest ze mną nie tak. Miałem zaburzone poczucie własnej wartości, a na zewnątrz, o, ten Marcin to kurde ogarniasz, ten to, ta, bam, bam, jak gdzie nie wchodziłem, to wszystko. Potrafiłem posklejać, wszystko potrafiłem naprawić, wszystko potrafiłem zarobić, potrafię nawet to do dzisiaj, ale mimo wszystko wtedy, nawet jak miałem opinię innych ludzi, że jestem super, to i tak wewnętrznie, nieświadomie, podświadomie miałem program, nie jesteś jeszcze okej. Jeszcze musisz zapracować na te swoje okej. I wiecie, co to było? Się okazało, że w mojej głowie jest program, wgrany program z mojego dzieciństwa, od mojego ojca, świętej pamięci, pozdrawiam cię, Boguś, był wgrany program od mojego ojca, bo nigdy, choć nie wiem jak bym się starał, nigdy nie usłyszałem od niego dobra robota, jestem z ciebie dumny, kocham cię, synu. I wiecie co, ja nie mówię tego dlatego, że mam żal do ojca, choć długo nosiłem ten żal, ja go uwolniłem już i naprawdę wybaczyłem za wszystko, co tam się działo, bo tam działy się różne rzeczy, ale nagrywam ten film dlatego, żebyś pomyślał, pomyślała, jak ciebie traktowano w dzieciństwie, kilka trochę refleksji na ten temat i powiąż to z dzisiejszą twoją osobowością. Czasami wystarczy świadomość wpływu twojego wychowania na dzisiejsze twoje zachowania i twoje życie z dnia na dzień zaczyna się zmieniać. Proszę cię o to, zreflektuj to, jak cię traktowano. Czy miałaś zapewnione, czy miałeś zapewniony taki dobry wzorzec tego wszystkiego. Jeżeli dojdziesz do wniosku, że no kurde nie, no ja to miałem przewalone, nie? Przesrane po prostu miałem to dzieciństwo, traktowano mnie jak śmiecia, to teraz też być może masz takie programy w swojej głowie, które się uruchamiają i codziennie cię degradują. To jest silniejsze od ciebie, to jest z podświadomości. Co można z tym zrobić? Z poziomu świadomości, ta, która tutaj ogląda to wideo, mówić do siebie.
Ej, to już minęło. Słuchaj, jesteś okej. Jesteś okej, ja cię kocham. Ja, ja uważam, że jesteś okej. I mogą pojawiać się takie myśli, nie? W głowie. Ale ty, co ty pieprzysz, przecież ja kurde się źle czuję, ja, ja nie, ja jestem do niczego, ja nic nie potrafię zrobić, nie potrafię zarobić, nie potrafię tego, tego, tamtego, albo nie, ja jeszcze muszę to i to, ja muszę zarobić, ja muszę mieć dużo hajsu, sto firm i tak dalej, nie? To wtedy to nie są twoje jakby myśli, one wychodzą znowu z podświadomości, to jest ten program znowu wgrany, który chce się obronić troszeczkę. I ty znowu do tego programu, do tych myśli mówisz, stary, młoda, zmieniamy to już, już to jest nieaktualne, nadpisujemy to, jesteś okej, jesteś okej, zasługujesz na pieniądze, zasługujesz na miłość. I dalej masz dyskomfort z tym związany. Nie poddawaj się. Dalej możesz do siebie mówić, w myślach, na głos, przed lustrem. Obiecuję, że to działa, że to jest po prostu tak proste, tak trudne. Ja wiem, że to jest trudne, ale tak rewelacyjne są skutki tego, że zaczynasz mieć nowe programy. Wgrywasz sobie, afirmujesz sobie, że jesteś okej, bo to prawda, że jesteś okej, to prawda, że zasługujesz na miłość, zasługujesz na lepsze życie, zasługujesz na wszystko, czego sobie zamarzysz. I mówiąc do siebie, przekonując się do siebie, tak naprawdę mówisz, świadomość mówi do podświadomości, nie? To się łączy ci w logikę, ja wiem, że zaczynasz to rozumieć. Tylko teraz przełóż to na praktykę. Młoda, młody, <laughs> obiecuję, że to się wydarzy. To jest po prostu wspaniała technika, którą możesz stosować w każdym miejscu, w każdej chwili, w każdym towarzystwie, nawet w głowie sobie. Dzieją się niesamowite rzeczy. Niesamowite. Będę dalej nagrywał tego typu wideo, będę namawiał do tego właśnie, żeby się przebudzić do samego siebie, bo sam się do siebie przebudziłem i jestem przeszczęśliwym człowiekiem. I mogę nawet nie mieć niczego, ani nikogo, a powiem do siebie, wszystko się zjebało, ale jestem przy tobie. Jestem przy tobie, gościu. I teraz zbudujemy to na nowo. Przez to jestem niezniszczalny. Takie mam wrażenie, takie mam uczucie w sobie. I tego ci życzę. Idź w swoją stronę. Trzymaj się. Daj lajka i obserwuj po więcej. <laughs>